Eventowe porady dla hoteli, część pierwsza. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku CudoPoradnika. Dzisiaj część pierwsza, bo zapewne będą kolejne, takich eventowych porad dla hoteli. Jeśli jesteście osobą, która zarządza hotelem, jesteście wśród kadry zarządzającej, to mam nadzieję, że nie znajdziecie tutaj nic, czego nie wiecie, ale praktyka z dziesiątek imprez zrobionych po hotelach tylko w tym roku pokazuje, że dalej są to rzeczy, jeśli nie wszystkie w jednym hotelu, to przynajmniej większość z nich, na które warto zwrócić uwagę podczas obsługi grupy, która też do Was przyjeżdża. No i nie przedłużając, pierwsza rzecz to meldunek. Gdy mamy grupy hotelowe, które nocują właśnie w danym obiekcie, to zawsze ten meldunek to jest trochę pierwsze wrażenie, jakie sprawia hotel, tak? Oprócz swojego wyglądu. I jeśli jest to grupa 50-80 osobowa, no to rzadko się stawia dla nich jeszcze specjalne recepcje, bo oczywiście gdy mamy grupy kilkusetosobowe, to bardzo często są grupy, które mają zupełnie osobne recepcje i tam jest osobna kadra do tego, żeby te grupy przyjąć, tak? No bo wiadomo, że jest ich natłok. Ale gdy mamy takie trochę mniejsze grupy, to hotel często wychodzi ze założenia, że no obsłużymy to tą jedną, dwoma osobami, które mamy na recepcji. I nagle okazuje się, że te kilkadziesiąt osób stoi w kolejce, żeby tam odebrać swoje karty, klucze do pokoi i tak dalej. No i robi się wtedy takie nerwowe fuj, więc warto pomyśleć nad tym, czy nie mamy gdzieś dodatkowej kadry, którą możemy skierować na to, żeby rozładować ten tłum, który tam wtedy jest i który wiadomo jak najszybciej chce odebrać swój dostęp do pokoju i pójść się odświeżyć, zostawić rzeczy i dalej kontynuować z programem. To też jest moment, w którym bardzo często w harmonogramie następuje jakieś opóźnienie, bo na przykład jak przyjeżdżamy zrobić atrakcję, mamy informację, że grupa będzie się meldowała o godzinie 14 i już o 14:30 będzie gotowa. No tak to nie działa najczęściej. Zazwyczaj no to jest potrzebne troszeczkę więcej czasu, więc super, jakbyście zwrócili uwagę na to, jak u Was ten proces meldunkowy jest zorganizowany i czy nie da się go jakoś przyspieszyć. Druga rzecz to przechowalnia bagażu. Zarówno przed meldunkiem, jak i po. Bo czasami jest tak, że na przykład pokoje z racji sprzątania, wyjazdu grupy, która była przedtem, są dopiero dostępne na przykład od godziny 15, prawda? A grupa już przyjeżdża o 10, 11, ma jakiś tam blok dopołudniowy, potem ma lunch i po lunchu na przykład może się meldować. Albo w drugą stronę, grupa nocowała, i na przykład do godziny 10 muszą się wymeldować, ale wyjeżdżają dopiero po południu, po lunchu. I jeszcze mamy jakieś aktywności na terenie hotelowym w tym czasie. No ale muszą gdzieś przechować bagaże. Zorganizowanie przechowalni bagażu takiej, która będzie budziła zaufanie, jest naprawdę dość istotne. Bo już spotkaliśmy się z tym, że trochę w panice było otwierane pomieszczenie, które było takim trochę schowkiem na miotły i jakieś środki czyszczące. No i uczestnicy mieli powiedziane, no mogą sobie Państwo tam wrzucić torby i to było takie ojejku. To nie był wyjazd, który my organizowaliśmy jako z noclegiem, ale byliśmy świadkami czegoś takiego i no, uczestnicy zareagowali takim, że nie wiem, to może my będziemy jednak biegać z tymi torbami. Jedno, że no, czystość w tym pomieszczeniu nie była optymalna, druga rzecz, że nie budziło to zaufania, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pozostawionych rzeczy. W związku z czym to jest coś, na co na pewno warto zwrócić uwagę i też zaproponować grupie, że mamy odpowiednie pomieszczenie, w którym będziecie to mogli zrobić, przechować sobie te rzeczy. To z pewnością zadziała na wasz duży plus. Trzecia rzecz to terminowość. Jeśli umawiamy się na konkretną godzinę, na konkretny termin, to super, żeby ten termin był dochowany. I tutaj odniosę się przede wszystkim do kwestii związanych nawet z przed wyjazdem, bo nie mamy złych doświadczeń z hotelami, jeśli chodzi o niedowożenie terminów związanych z posiłkami i tak dalej. Tutaj logistyka na najwyższym poziomie, ale jeśli chodzi o obsługę klienta wcześniej, na etapie zapytań, na etapie odpowiedzi, to tutaj bywa różnie, tak? Umawiamy się, że no oferta na przykład na wyjazd powinna przyjść do wtorku i jest potwierdzenie. I tu nie mówimy o sytuacji, że w poniedziałek o 15 prosimy na ofertę do wtorku. Nie, no takich rzeczy my staramy się bardzo nie robić i mówimy gdzieś tam z tygodniowym, dwutygodniowym wyprzedzeniem i nagle ta oferta nie przychodzi. I się zastanawiamy, co jest grane. No, nie udało się jej zrobić, nie wiem, brakowało osób decyzyjnych, które mogą potwierdzić poprawność kalkulacji, więc zarówno w obsłudze klienta biznesowego bezpośrednio, jeśli te firmy się zgłaszają, jak i w obsłudze agencji, które do Was przychodzą z klientami, pamiętajcie mocno o terminowości. To wpływa na wybór hotelu. Bo jeśli jest hotel, który dowozi terminy już na tym etapie, na pewno no my intuicyjnie jako agencja dużo chętniej go wybierzemy, no bo buduje po prostu zaufanie. To jest raczej zrozumiałe, więc terminowość zdecydowanie. I czwarta rzecz, którą zakończymy tą dzisiejszą część tych porad dla hoteli, to działający sprzęt. I o co chodzi? Realizując nasze eventy, nieraz korzystamy z sal konferencyjnych, przede wszystkim, żeby rozpocząć nasze gry, ale też czasami, jeśli pogoda jest niesprzyjająca, to realizujemy tam w całości tej imprezy. I spotykamy się właściwie z trzema podejściami. Zacznę od tego najgorszego. Najgorsze jest takie, że ogólnie Mamy przywieźć tylko swój sprzęt, bo akurat nam przestał działać. Akurat, no, przypadek. Albo nie posiadamy elementarnego sprzętu. Ja mam na myśli tutaj projektor, nagłośnienie podstawowe na sali. Więc to są takie rzeczy, które no, nie są jakieś strasznie wydumane. I nie mówimy nagłośnienie, nie wiem, 10 mikrofonów. Kilka. A czasami jeden by się wystarczył. Więc to jest to. Super, żeby to działało. Drugie podejście. No mamy, oczywiście mamy. My i tak przyjeżdżamy często ze swoim, po czym na miejscu okazuje się, że no nie działa. I nagle przychodzi pan techniczny, który stwierdza, no na pewno jest to wina naszego sprzętu. Że no tutaj do tej pory wszystko działało, a dzisiaj no jak na złość no nie chce się łączyć z laptopem. No to HDMI u was w laptopie musi być chyba jakieś dziwne, bo no wszyscy podłączają i nie działa, prawda? No a sprawdzimy na dwóch laptopach, no to coś nie tak jest z laptopami. No nie działa, prawda? Że tutaj ekran miga, coś się dzieje, no tak się dzieje. A mikrofony, no mamy mikrofony, ale no głośniki są pod sufitem, prawda, no i a to, że tak dziwnie trzeszczą, zawsze tak trzeszczały od nowości, prawda, i tak powinno być. I potem się okazuje, że niby nagłośnienie na sali jest, ale właściwie to człowiek lepiej wyjdzie, jeśli będzie mówił do ludzi bezpośrednio z pominięciem mikrofonu. Więc to jest też dbanie o sprawdzenie tego sprzętu. I trzeci stopień to są te hotele, które faktycznie mają sprawnie działający sprzęt doskonałej jakości. I ja Wam dam na tym przykładzie projektora, bo to jest chyba coś, co w historii się zdarza najczęściej, tak, że chcemy się podłączyć i nagle się okazuje, że coś jest nie tak z sygnałem, że jest za słaby, że gniazdko jest uszkodzone w ścianie i tak dalej. I super przykład. Folwark Łochów. Sygnał z jednego laptopa, tam rozsyłany jest na 3 projektory, w takiej super nowej sali w ogóle dobudowali nową, polecamy. Laptop został wykryty, ten sam, z którym podobno są problemy czasami w niektórych hotelach gdzie indziej, został wykryty po sekundzie i bez najmniejszego problemu sygnał był rozsyłany na wszystkie. Nie było sytuacji, że nie wiem, za długa jest odległość na kablu i tak dalej. Cały sprzęt jest odpowiednio przygotowany, tam gdzieś po drodze zapewne są jakieś wzmacniacze sygnału i tak dalej, i tak dalej. To wszystko sprawnie działało. No i tak samo nagłośnienie. Super na sali funkcjonowało. No ale to jest kwestia dobrej jakości sprzętu, który no po prostu ułatwia nam pracę. A ile razy spędziliśmy wiele minut, żeby nie powiedzieć godzin, na tym, żeby poprawnie podłączyć sprzęt do po prostu źle skonfigurowanego systemu w hotelu, no to tylko już wiedzą sami organizatorzy. Zatem to są kluczowe rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jeśli prowadzicie hotel, jeśli jesteście jego kadrą, w kontakcie zarówno z klientami, tymi, tak jak mówiłem, dużymi biznesowymi, co bezpośrednio was zamawiają eventy, jak i z agencjami, bo one naprawdę wpływają na to finalne odczucie związane z współpracą z wami.
Zbierzemy kolejne nasze porady i na pewno będzie część druga tego poradnika. Cześć, trzymajcie się i dzięki za wysłuchanie. A jeśli macie jakieś swoje propozycje, które warto było omówić, sekcja komentarzy jest oczywiście do Waszej dyspozycji. Hej! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Cudo Porad...